Czekaj, jak jedy...
Ale że tak łatwo z pierwszej?
Co? Co? Siema wszystkim, z tej strony PENDZEL, dzisiaj kolejny odcineczek z B S A, proszę państwa, to jest chyba najbardziej potężny odcinek z BRAWL STARS, jaki kiedykolwiek nagrałem, naprawdę. Do tego to się akurat nikt nie spodziewał, nie wiem, no jak wiecie zresztą po tej miniaturze i po tytule, e, po miniaturze i po tytule, po miniaturce i po tytule, no robiliśmy opening, polowanie tak właściwie na Griffa i tam chyba Marcelowi brakowało jeszcze łącznie jakieś dwadzieścia, nie wiem tam, łącznie gadżetów i star powerów poza Griffem. E, także, ale powiem wam, że no odcinek jest potężny, także co, możecie stawić suba, bo lecimy po dziesięć tysięcy subskrypcji, będzie też konkurs o sto ziko. E, no i co, na najbliższym live'ie dzisiaj albo jutro o dziewiętnastej pięćdziesiąt pięć postaram się rozlosować też dwadzieścia ziko Google Play'a, także możecie sobie wbić. E, no i zachęcam do obejrzenia całego odcinka, bo naprawdę dużo się tam dzieje. E, także co, ja już nie przedłużam i lecimy.
Dobrze, dobrze.
Halo, stary na grzybach. E, proszę państwa, tak jak ja już powiedziałem we wstępie, teraz właśnie będziemy robili sobie ten opening tego starego karnetu. E, a na dopiero kolejnym odcinku zrobimy sobie kolejny karnet, także zobaczymy, co dzisiaj wypadnie. No i tutaj Marcel przygotował, w ogóle możesz się przywitać, Marcel, zacznij od tego.
Siema, siema.
Yy, Marcel przygotował tutaj chyba w notatniku, co on w ogóle może wydropić, także możesz to pokazać sobie, że jakie są mniej więcej szanse, nie?
No,
Więc gadżety i star powery, no trochę tego jest poza, poza Griffem.
no tak.
No ale skrzynek w sumie też jest dużo, bo skrzynek jest aż sto siedemnaście?
sto piętnaście, sto piętnaście.
sto piętnaście skrzynek jest, także no masny opening ze starego karnetu nie wiem, ile dokładnie jest. Ze starego.
pięćdziesiąt, a z tego sześćdziesiąt pięć.
No to dobra, no to lecimy, myślę, że polecimy, pokaż ten stary karnet, gościu tutaj <clears throat> ma starego karneta.
Poczekaj, może procenty też pokażę, żebyś wiedział na przykład.
No, możesz procenty pokazać.
Na pika jest bardzo dużo, ci powiem. Myślę, że leci bardzo szybko, nie?
Gadżet. Epicki zadymiarz. Czemu epi-, bardzo epicki zadymiarz zero zero?
Y, To czy nie, to y, są procenty na Pickiego zadymiarza nie?
A jest epicki, dobra, przeczytałem bardzo epicki, źle pomyl-, dobra, dobra.
No. A,
Na gadżety jest w sumie najwięcej szans, to jest dwa procent ponad. Dobra, to jest stary, to jest stary, tak?
to to jest stary karnet.
Tu jest stary karnet.
Mhm, dokładnie tak.
No to proszę państwa, mamy pięćdziesiąt y, dużych skrzynek, pierwszy poziom. Myślę, że rzucimy zaklęcie jednorazowo na całą kupę tych skrzynek, bo co jedną tę skrzynkę to była trochę przesada, myślę. A ty jeszcze wcześniej masz?
Znaczy nie, to jest stary karnet, a to jest nowy.
A to już jest nowy karnet, dobra, myślałem, że tego wcześniejszego jeszcze masz.
No.
Dobra, no to co? Pokus, pokus, czary mary w tej skrzynce, twój stary Marcel Miejary. Proszę państwa, poleciało zaklęcie, otwieramy pierwszą. Mamy jedynkę!
Jest jedynka.
Czekaj, jak jedy...
Ale że tak łatwo z pierwszej?
Co? Co? Jak?
Rekord, rekord, rekord.
To jest chyba rekord świata, chłopie.
Wiesz co, wiedziałam, że go szybko dropnę, ale nie wiedziałam, że aż tak.
Ty no dwie minuty odcinka posrało?
Chłopie, wytyfy! Co jest, chłopie?
A to co, maksujemy też go, nie? Ja cię. Ja myślałem, że nie wiem, no.
Pierwszego big boxa! Niemożliwe to jest. Ty, ja w to nie wierzę, ja w to nie wierzę.
Widać, zaklęcia działają.
Jakim kuźwa cudem, chłopie, ja myślałem, że tego w ogóle nie trafimy, bo jest takie dużo rzeczy. Ja pierdykam.
Jak widać, twoje zaklęcia działają po prostu i tyle.
No i widzowie, kolejny przykład, że zaklęcia działają, dokładnie.
<chuckles>
Ty, to ja nie wiem, no chyba otworzymy dalej te skrzynki, no bo co kuźwa, chyba resztę potrafiasz. Najwyżej można w następnym po prostu...
No wiadomo, że tak.
Na następnym odcinku po prostu można zagrać z sobą, nie tym griffem. Chyba że ja też u siebie trafię, no ale to...
No, na przykład.
A właśnie, bo ja nie wspomniałem w sumie. A zresztą widzicie na ekranie, bo nagrywam, że to jest yy, przechwytywanie ekranu, żeby potem nie było, wiecie, bo niektórzy myślą, że ja wchodzę na jakieś konta czy coś. To jest po prostu stream, który mi dał Marco na Discordzie, także spokojnie. Yy.
Dokładnie.
No i dobra, chłopie, można robić speedrun w tych skrzynkach teraz. Jak coś wypadnie, to będziemy sobie, wiecie, jedynka.
Gadżet Leona, okej.
Gadżet. Lizaczek, no i elegancko. Ej, kurde, ale chłop ma farta walonego, ty, nie wierzę. Dobra, walimy speedrun. Ten speedrun tak potrwa pewnie, zejdzie nam tak do pięciu minut, myślę, że jedynka.
Znowu coś.
Kolejny gadżet, ty!
Ale, ale leci, no.
Jak ja ten chłopie film nazywam speedrun w otwieraniu skrzynek chyba. Ja pierdzielę.
No.
Ten odcinek, widzowie, autentycznie będzie miał tytuł Największy fart roku, nie wiem chyba. Bo to jest bez kitu. To jest największe, nie wiem, szczęście aż fuks, aż ja się muszę napić.
Ja nie spodziewałem się, że z pierwszej skrzynki poleci.
Chłop wywalił z pierwszej skrzynki Griffa. Jeszcze go teraz wymaksuję punktami, nie wierzę. Co za bot. Co za bot, widzowie. Ale maśniutko tych skrzynek. Maśniutko, dostaje się żetony.
No.
Dobra, a to ten drugi karnet w sumie nie wiem. Ten nowy karnet. Jedynka, uwaga, Star Power.
Obstawiasz.
Star Power.
Star Power obstawiasz? Dobra. No dokładnie.
No i łatwo. Gwiezdna moc na maksa. Widzowie, nie no, ja to jeszcze wymi- tutaj wymyślam, co będzie skrzynka, wszystko się trafia, to co ja powiedziałem. Łatwo. Ale z tym griffem to lag mózgu, ty, bez kitu. Masakra. Masakra fest. Ty, dobra, w sumie szybko to idzie. Mamy dopiero cztery minuty odcinka, tak naprawdę. Więc może nawet polecimy z tym nowym karnetem, chyba że chcesz sobie go zostawić yy, jako stary karnet, jak będzie kolejny.
Nie no, to nie ma sensu chyba. Po co?
No bo chyba, że wiesz, dadzą jakąś nową postać kolejną znowu, będzie miał ten stary karnet.
Ja to uzbieram na spokojnie.
A, no w sumie luźno, dobra, no to możesz... Nie wiem, chcesz go otwierać teraz?
Znaczy nie wiem, może skończymy pierw te skrzynki i dopiero ten nowy.
Bo w sumie mieliśmy zrobić dwa odcinki ogólnie, że najpierw otwieramy stary karnet, potem nowy. No ale kuźwa, tego nikt się nie spodziewał, jak to powiedział pewien zadymiarz.
E, poczekaj chwilę, ja mam takie ze dwu, takie y, mega szybkie na chwilę.
Obła.
No i chłop poszedł i będziemy go teraz widzowie mogli tutaj podisować. Yy, Duo trzy w ogóle zapraszam na mojego potężnego Discorda, powinien być gdzieś link w opisie. Chociaż ten link co kuźwa daje nowy, a on po tygodniu się psuje, pomimo że jest nieograniczona liczba tam chyba wejść.
Dobra, jestem już.
Dobra, jesteś, witam serdecznie.
Jestem już. No.
Lecimy dalej, dwójeczka, jedyneczka, yy, Star Power, dobra, nice.
Dobra, znowu. U.
Uuu, do baza. O kurde.
No.
Nice. Teraz za drugą skrzynką, nie tak w następnej coś będzie, patrzcie, teraz tej będzie coś na sto procent, uwaga. Aha, w tej nic nie było, no to.
O, czekaj, wymaksujemy sobie Griffa, no.
O, dobra, możesz wymaksować Griffa, nie wierzę, co chłop w ogóle. Pierwsza skrzynka, griff wymaksowany już, kuźwa, w pięć minut.
No i łatwo.
Ej, w sumie teraz, jak tak myślę, jak takie osoby właśnie jak ty mają tak dużo pucharków, to w sumie się nie dziwię, że niektórzy mówią, że im się szybko B S nudzi, no bo szczerze, jak ktoś naprawdę tak ma, że ma, nie wiem, tam pięćdziesiąt skrzynek zostawione i ma wszystkie postacie wymaksowane i wiecie, otwiera tylko jedną i mu wszystko siada, to to jest takie...
No.
Też mi się pewnie znudziło, dlatego ja... <laughs> mi brakuje jeszcze chyba siedmiu zadymiarzy pucharków, to mam dopiero szesnaście tysięcy niecałe, tam piętnaście i pół chyba, więc no. No ale elegancko, kurde. Kurczę fest, jeśli w ogóle ktoś jeszcze ogląda do tego momentu, można napisać yy, w komentarzach yy, monitor, bo właśnie dzisiaj mi przyjdzie nowy, więc ja może nagram jakiś odcinek z mojego stanowiska, proszę państwa, upgrade.
O, Daryla.
Yy, także nie wiem, może sobie zobaczycie.
No i koniec.
Nowy karnet?
To, to co, lecimy od razu w tym odcinku?
No myślę, że lecimy, no bo co, i tak już grifa nie wydropimy, nie?
Nowym, czy chcesz to zrobić? No. Dobra. To lecimy.
Dobra, to dawaj nowy, lecimy od Megaboxa, proszę państwa, siup! Hokus pokus, masz w skrzynkach jest swój stary macy megary, tutaj zaklęcie znowu było rzucone. Ale to już chyba ci... Nie, masz jeszcze tam do wytropienia Star Powery, co nie? I gadżety.
No, mam dużo i gadżetów i tak dalej, no.
A ty nie pominąłeś jednej skrzynki przypadkiem? Mi się zdawało.
No wiem, tylko pierw lecę z dolnym karnetem.
Aha, pierwszy lecisz dolnym, dobra, dobra, no kom.
No.
Ej, ale kurde, mega potężny odcineczek. Jo pierdykam. Z tutaj golda, to ty chyba wy... nie wiem ile golda. To chłopiec... Ile tego golda miałeś? Na początku, pamiętasz? Przed nagrywaniem? A to można w sumie na nagranie sprawdzić.
Mm, nie wiem, ale to możemy zobaczyć.
Star Power! A, gadżet. To na początku odcinka, jak ktoś sobie zobaczy to... O, jak ktoś policzy ile miał Marcel Golda, ile teraz ma na końcu, ile dostał łącznie, to w ogóle będzie koksem.
No.
Wyższa matematyka, normalnie wakacyjna matematyka z pędzlem. Star Power, gwiezdna moc, już byłem szybciej to...
U.
No spoko, spoko.
Na pewno ciekawszy ten karnet niż poprzedni.
O, znowu coś siedzi.
Dwie, dwa itemy. Dwa itemy, dobra.
Dwa i... Ej, bez kitu, dwa gadżety, gadżet i Star Power. Ej, ale koks skrzynka.
No.
Ale koks skrzynka.
No.
Kurde, takie skrzynki jakby się dały zawsze.
Dokładnie.
Mi w ogóle ostatnio szedł ga gadżet z tej małej skrzynki, to się zdziwiłem, bo myślałem, że to mi gówno siada.
Znowu.
Star Power, ej ładnie, chłopiec, ten Star Power czesze, ty.
Dorik.
Co za gość.
No, ciekawszy niż... O, i znowu coś.
Mm, O, piątą skrzynkę z rzędu otwiera kuźwa z tymi, z, z Star Powerem. Dobra.
A na pewno to nie jest tak nudno jak w poprzednim odcinku, o, to znaczy w openingu, nie?
No, poprzedni opening, to pamiętasz, trochę to trwało, zanim go trafili tego squeaka chyba.
Tam ze Squeakiem. No, tam w trzeciej albo czwartej skrzynce, już nie pamiętam.
To, to w sumie też dużo nie jest X D, ale, ale dobra.
Dropnij, dropnij.
No ale teraz, to, teraz widzę kolejny opening, to będziemy musieli pobić rekord i otworzyć to w ogóle przed rozpoczęciem nagrywania chyba.
O, do Griffa, nice.
Griffa, o nice. Ty właśnie, bo do Griffa też będzie miał. Ga- Griff ma na razie jeden czy dwa gadżety już ma? Dwa chyba ma.
Nie, jeden, jeden ma.
O, jeden. Dobra, to już sobie masz wymaksowanego. Star Power jest do niego też jakieś dwa są, czy jeden?
Nie, jeden na razie chyba.
O, no to a Star Powera nie trafili jeszcze chyba do Griffa, co nie?
Nie, nie.
Dobra, tak czy siak i tak już jest masno fest.
Jeszcze nie trafiłem.
Może jeszcze w sumie trafisz. Jest coś.
Aha, do Surge'a.
Aj, myślałem, że do tego. Dobra. Ty, no to ty właściwie to dzisiaj wszystko chyba będziesz miał chyba, co ci brakowało.
Mhm. Nie wiem, może.
Bez kitu. No tak. No chyba tak, no czekaj.
Nie, tam jeszcze chyba parę rzeczy możemy trafić jeszcze.
No mi się wydaje, że na pe- coś jeszcze możesz trafić. Jest coś, jest.
Dobra, do baza.
O, kolejny do baza, to już masz dwa. Do baza też wymaksowałeś gadżetami, ale w sumie kolejna rzecz. Ja pierdzielę, ty takie openingi. Ej, ile tobie tych gadżetów brakowało? To nie był ostatni już?
Mm, wiesz co? Nie wiem, nie wiem. Zaraz zobaczymy.
Dobra, no ciul, ale jeszcze może coś siądzie, bo w sumie chyba, żeśmy że chyba wszystko trafiliśmy, to wtedy...
O.
Naprawdę, nie no.
Nie, jeszcze nie wszystko. Jeszcze dam Star Power do kilku postaci.
Aha, no to widzisz, no ale to... No ale to i tak kupię dużo, no. Mega fest, im trafili.
No, dokładnie.
Wiesz, no zawsze coś, lepiej. W ogóle ciekawe, czy była taka szansa, żeśmy na przykład nic nie trafili dzisiaj. To mi się wydaje, że to zawsze chyba niemożliwe. Żeby mieć aż takiego pecha, ja wiem.
Nie.
To jest też trochę... No i uwaga, czterdziesty ósmy poziom. Siup! No i niestety nie ma nic. Tutaj mamy coś? Nie mamy chyba. No niestety.
Nie.
Duża skrzynka.
Już koniec powoli, kurde.
Już powoli koniec. TikTok cię obserwuje, kozak. Pozdrów zioma.
No, no.
Dobra, lecimy. To jest ostatnia, nie?
Nie. Jeszcze troszkę.
Dobra, to dawaj. dwieście tych. Odbierz nagrodę. Masiutko. Łup! I chyba już żeśmy wszystko trafili, mi się wydaje.
Nie, nie, nie. Jak mówiłem, jeszcze kilka Star Powerów.
Ale to by coś siadło, mi się wydaje.
Na przykład do Piper, Colette i tak dalej. Chyba, no.
A. O jest, a nie, to jest ten żeton, dobra. No to ostatnia skrzynka, widzowie.
No i ostatnia. Dawaj zaklęcie.
Zostawcie łapkę w górę. Teraz Marcel wypowiada zaklęcie matematyczne.
Nie, czy ty dawaj zaklęcie, sorry.
Hokus pokus.
No.
Czarny głośnik, twoja stara ma podnosik, no i proste. Dawaj. No i nie ma nic, bo to jakieś słabe zaklęcie było.
Kurde. Ale tak bardzo dobrze, szesnaście rzeczy trafiliśmy.
Także co, widzowie? No z Marcelem to żeśmy się kompletnie nie spodziewali, że w pierwszej skrzynce siądzie griff. Także kuźwa potężnie, no i co? No i ja wam dziękuję bardzo za odcineczka. Kolejny taki będzie, jak będzie nowa postać i Marcel tutaj bije sobie elegancko karnecik. No wiecie, ja tak nie zostałem karnetu, bo zawsze otwieram sobie na live'ach, więc no.
No.
Ale, yy, ale co? Ale w sumie tyle, no i siema, Marcel też się może pożegnać, elu.
No, siema, siema.